Ain't no shame in the game, it's just the way you were raised to always sing about better days, better days. Oh, we remember this night when we're old and grey, 'cause in the future, these will be the good old days.
Cześć, witajcie, z tej strony Manchu, to jest kariera Manchester United w FIFA 15 i na sam początek dostajemy kontuzję Marouana Fellainiego i zaraz wam wszystko wytłumaczę, dlaczego też nie ma filmów ostatnio na kanale w ogóle. Do tego wszystkiego przejdziemy na spokojnie, tylko najpierw przewińmy sobie mecz, bo teraz mamy mecz ligowy z Wigan Athletic. No kuźwa, jak tego nie wygramy, to ja już nie wiem, kiedy my zamierzamy wygrać. No i tak, dlaczego nie ma filmów na kanale? Będę o tym mówił podczas ustawiania składu. Chodzi o to, że zbliża się mi matura i uznałem, że mimo wszystko kwestia priorytetów w życiu jest najważniejsza i że to akurat matura jest najważniejsza u mnie na tą chwilę. Dlatego też uznałem, że kanał pójdzie troszkę w odstawkę, tak jak mówiłem wiele razy. W moim przypadku ten kanał nie działa na zasadzie, że ja z niego się utrzymuję, że ja muszę za wszelką cenę wrzucać filmy. Ja to robię dla was i dla siebie. No i po naprawdę zastanawianiu się dłuższą chwilę uznałem, że matura to jest moja przyszłość, a kanał to tylko hobby póki co i muszę wybrać dla siebie po prostu lepiej. Wybrałem naukę do matury, przygotowanie się, co nie oznacza, że filmów w ogóle nie będzie. Do tego przechodzę właśnie teraz. Przy okazji patrzę, co ustawiam w składzie, no Fellaini 3 tygodnie wypadł. Na kanale przez ten najbliższy miesiąc, czyli tak do połowy maja, bardzo przepraszam, że tak długo, ale sami rozumiecie, jeszcze mam ustny z Polaka, to też trzeba się przygotować, tam prezentację i tak dalej. Do tego czasu na kanale będą się raz na jakiś czas pojawiać filmy z kariery Manchester United. Będę się starał jak najczęściej, jeśli tylko będę mieć chwilę, jakąkolwiek wolną chwilę, żeby coś dla was przygotować, to będę się starał to zrobić. No i z GTA Online, bo tam już powoli rozkręcamy ekipę. Będzie, myślę, bardzo fajnie. Może Ronaldo wstawimy? Albo i Turbę. Turbę. Myślę, że będzie bardzo fajnie. Postaram się, żeby nie było za dużo przekleństw, ale to tutaj nie mogę obiecać. No i z tych dwóch gier, z tych dwóch trybów gier będą się pojawiać filmy przez najbliższy miesiąc. Może czasami jakiegoś PS-a wrzucę, ale ostatnio zauważyłem, że tak średnio wam się podoba, że wolicie mimo wszystko FIFA. Jeśli miałabyś na przykład za to powiedzieć kariera Manchester United, to wolicie zobaczyć karierę Manchester United niż Pro Evolution Soccer, więc to muszę jeszcze przemyśleć. Dajcie znać w komentarzach. No i to chyba na tyle. No bardzo przepraszam, że tak wyszło. Naprawdę, wierzcie mi. Chciałbym mieć czas i na to, i na to, no ale nie da się w ten sposób. No po prostu się nie da. Jeszcze muszę ja czasami coś dla siebie, tak? No to nie jest tylko tak, że u mnie jest matura i kanał. Ja jeszcze bym chciał mieć czas dla siebie, dla swojej dziewczyny, dla wszystkiego tego związanego z nią, czyli pieniądze, pieniądze, pieniądze. Ja oczywiście żartuję. Takim składem chyba wyjdziemy. No i kończąc, tak jak mówiłem, dwie serie będą przez najbliższy miesiąc. Jeszcze raz bardzo za to przepraszam i liczę, że mimo wszystko nikt nie odsubuje, tylko będzie tych subów przybywać.
I będziecie zawsze na bieżąco z tym, co się dzieje. Jeśli chcecie być na bieżąco, to wejdźcie na mojego fanpage'a, bo tam już jakiś czas temu o tym pisałem. A dopiero teraz mam trochę czasu, żeby coś dla was nagrać i na kanale o tym powiedzieć. No. To co? Zaczynamy mecz z Wigan Athletic. Piękny Old Trafford przed nami. Pomijamy sobie już tutaj i powinniśmy dostać składy, jeśli się nie mylę. Może mogę się mylić. Cały czas nie mogę tego wyczuć, jak pominąć, żeby dostać składy.
Ostatnio popełniał.
Jak widać, chyba niestety nie trafiłem. Sędzią spotkania jest Michael Oliver. Tak, zdecydowanie nie trafiłem. No nic. To co? Pomijamy i ruszamy z meczem Manchester United, Wigan Athletic. Rooney wyrzucony. Rooney, Wayne Rooney, Wayne Rooney. Pogba! 1-0! Pięknie! Chyba pierwszy gol Francuza w barwach United. Po transferze. Czy wcześniej? Czy strzelał wcześniej? Nie pamiętam. No nic. Asysta Rooneya po rękach bramkarza Wigan. Ale najważniejsze, że jest gol. Ach, potrzebowaliśmy takiego właśnie gola, który troszeczkę nas uspokoi, bo mimo wszystko przeciwnik słaby, a no jest nerwowo. No ale dobrze, dobrze, dobrze. 1-0.
Pierwsza bramka. No strzela!
Wigan tutaj popykało chwilkę piłką i groźny strzał nawet oddali. No, na miejscu De Gea miałbym pełne portki.
No przydałoby się dośrodkowanie. Ale znakomicie! Jest uderzenie głową.
O rany.
Gol i
Nawet nie wiem, jak to skomentować. Ja zapomniałem, jak się gra w FIFA, czy co? Niesamowita główka i niesamowita bramka. Kurwa Wigan na Old Trafford. Mam wrażenie, jakbym nie mógł znaleźć sobie po prostu formacji, jakbym nakupił zawodników, nie do końca przemyślał, na jakie pozycje potrzebuję i w tym momencie to się niesamowicie mieściło. No Rojo tutaj... No, to jest gol Rojo, no.
A jednak spójrzmy na to.
Ja pierdzielę. Miałem nad nim kontrolę? Chyba nie, co?
Kapitalnie wyszedł górę, uderzył piłkę głową, bramkarz nie miał.
Zresztą. Ci zawodnicy w ogóle nie kryją miejsc, które powinni kryć. No to jest straszne. Jakieś zmiany może. Nie wiem. Kogo ja mogę wprowadzić w ogóle? Herrera. W sumie? Herrerę bym przytulił na SPO. Ten zawodnik jest takim, który może tutaj coś zmienić. O, na następnym spotkaniu mamy z Norwich. No to... Ja pierdzielę, z tych dwóch meczów trzeba wycisnąć 6 punktów. Nie ma innej opcji. Ofensywny, super ofensywny. Jedziemy. Pobudka, bo to nie może tak wyglądać. Herrera. Mam nadzieję, że ten gościu troszkę nam ten mecz rozpędzi, bo to wygląda bardzo źle na tą chwilę.
Że rozpoczną od rzutu za.
Zagrajcie to wreszcie. Ja pierdolę, no. Chłopaki. Jasnej cholery. Tutaj już powoli sił nie mam do was. Rooney! Rooney! Jezus Maria, udało się. Boże, nie wierzę! Jak mogę mieć takiego pecha w tych wszystkich meczach?
Rany boski, jak za Moisa, kuźwa. Gol z Wigana 2-1, cieszy w chuj. Ja pierdzielę, do czego to doszło w ogóle? W sensie z Moisem nie mieliśmy meczu z Wigana, ale chodzi mi o ten wynik i poziom drużyny. Ja pierdolę, nie wierzę. Ale kryzys. Po prostu kryzys. Kończmy, kończ, kończ panie sędzio, kończ pan ten mecz. Dziękuję, Boże. Ja pierdzielę. <laughs> Co za dramat totalny. Nie wierzę, że można tak słabo zagrać. O Boże, dobra. Pomijamy tutaj, tutaj też. Wygrywamy z Wigan 2-1. Ledwie, ledwie. Dosłownie ledwie, ledwie.
Ale mimo wszystko
Dobra, przed nami mecz z Norwich. Przy okazji chciałem wam powiedzieć, bo zapomniałem oczywiście na początku, bo najważniejsza była w sumie ta informacja o mojej maturze i o tym, jak często będą się pojawiać filmy. Te teraz kariery wszystkie nagrywam we współpracy z fifakarierowo.pl. Zapraszam was na ich fanpage, tam są różne ciekawostki związane z tym, jacy zawodnicy się dobrze rozwijają, kim grać na sezonach. Ostatnio zauważyłem, że wrzucali, oceniali te drużyny, którymi gramy ogólnie w sezonach. Ciekawy fanpage, myślę, że dla każdego gracza związanego z FIFA będzie tam coś, co go zainteresuje. A my przechodzimy do meczu z Norwich. Czy jakieś zmiany w składzie? Myślę, że na pierwszy skład zasłużył Herrera. Ostatnim występem zmienił naszą grę diametralnie. Ja bym dał też szansę... No właśnie. Nie wiem do końca komu. Januzaj mi się nie podobał, jak grał. Nie, nie, nie. Young. Ashley Young. Ostatnio bohater Manchester United. Myślę, że tutaj też mógłby niesamowicie się pokazać. Nie mamy innego śpedeka, więc Pogba jest zmuszony tutaj grać z Blindem. Przechodzimy do meczu na Ivy Lane. Chyba nie jest deszczowo, więc to jest dobra wiadomość akurat.
Premier League, który komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Mecz niewątpliwie ciężki. Jak każdy dla nas ostatnio. Ten kryzys, nie wiem nawet skąd się wziął. Jeśli macie jakiś pomysł, to oczywiście piszcie. Wiem, że dużo osób by chciało, żeby nie wystawiać akurat Pogby na SPD, no ale na tą chwilę musi tam grać. Dobra, pominiemy to tutaj. Wayne Rooney, wiek 30, staruszek już powoli. Ruszajmy z meczem z Norwich. To jest oczywiste i nie ma nawet powodów mieć pretensji. Rooney.
Wayne Rooney teraz.
No może Rooney się obudzi.
Do opieki nad Rooneyem powinno się
No. Właśnie tego oczekiwałem od Wayne'a Rooneya.
Jeśli nie jest pilnowany, musi się to wszystko skończyć golem.
Dokładnie tego. Dobrze. Już się zaczynałem bać o ten wynik. I tak, no, jest słabo, ale nie potrafiliśmy udowodnić tej przewagi, która na boisku się wyraźnie zarysowywała. No to jest denerwujące. Rojo chyba z asystą, czy Laporte.
Rewelacyjnie uderzył z daleka. Takiemu graczowi nie
Piękny gol. To trzeba przyznać, że piękny gol Wayne'a Rooneya.
No tak, tym się można delektować.
Wspaniały strzał z dystansu.
Wyszło mu, no. W końcu mu wyszło. Dobrze.
Długo czekać, by zobaczyć.
1-0.
No szkoda.
Dobrze, Blind.
Nie udało się opanować piłki.
Takie zagrania bardzo doceniam.
Czy to wykorzysta?
Pogba. 2-0.
Kontrastrzał.
Dobrze, Rooney.
I mamy gola, proszę państwa.
Dobrze. 2-0. Jedna szybka akcja i coś w końcu wyszło.
W jego wykonaniu, gdy spoglądamy na powtórkę, wygląda to dziecinnie prosto.
Tak, ale on widać wie, co robi. Przechytrzył całkowicie bramkarza.
Pogba na SPDK drugi mecz i drugi gol, tak w ogóle.
Basi.
A myślę, że warto na to zwrócić uwagę.
Olson.
Dawid De Gea.
Atak zatrzymany.
Okej, myślę, że to już jest koniec meczu. Wykopiemy sobie piłkę do przodu i kończymy to spotkanie i ten odcinek. No i dobrze. Manchester United wygrywa z Norwich na wyjeździe 2-0.
Koniec.
O, ciężki mecz, ale przewaga była widoczna. Za chwilę wam pokażę statystyki.
Wygrana i w dodatku
One wyglądają w ten sposób.
Rzeczywiście przeciwnik tutaj nie
Myślę, że wyraźnie zarysowana kontrola meczu. Wynik tego nie do końca wzorowuje, no ale 2-0. Ważne są 3 punkty, kolejne 3 punkty. To było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeszcze raz bardzo was przepraszam, że te odcinki będą teraz rzadziej. Mimo to zapraszam do subskrybowania, jeśli ktoś tego jeszcze nie zrobił. Warto, po 15 maja wprowadzę coś nowego dla was, żeby wam wynagrodzić ten cały czas, który teraz tak jakby troszkę przepadnie, no bo wiecie, trzeba się uczyć. Trzeba. Każdy z was powinien. Więcej lub mniej, ale trzeba. Trzymajcie się. Na razie.